Nie z komandosami. Część któraś z kolei.
Co jajek kurwa nie widziałeś faszerowanych? Kurwa wersja od serca. Chuj rozsypuje przez ciebie, widzisz? Będziesz to kurwa zlizywał.
Parę generacji później. Nadziany. A nie jeszcze dwa.
Jeszcze zostało, kurwa. Też wyczyn. Brakuje elementu kurwa spoiwa jakiegoś. Co ty tam wpierdalasz, kurwa? A ty kabla szukaj, to się...
Ten pies jest niewidzialny na... Idzie.
Ogarnięty. A teraz ciebie czeka najlepsza rzecz. Tam o. I nazywa się to zmywanie.
Ja pierdol.
Zmywaj z komandosami.